Co byście zrobili, gdybym teraz wam powiedział, że respy tytanów wcale nie były losowe? Tutaj na przykład mamy Zonsa, który respi się co do sekundy na wcześniej wyliczonym trzydziestym siódmym okienku. Każdy, kto miał ten dodatek, wiedział dokładnie kiedy i gdzie się zalogować. Tylko należy zadać sobie pytanie, kto i w jakim celu go stworzył. Kto o tym wiedział i kto z tego korzystał. Zacznę od czegoś, co może dla niektórych zabrzmi paradoksalnie, a dla innych jak oczywistość. Nie wszystko, co widzicie w mechanice Margonem, jest prawdą.
Całą noc po respach gdzieś lata bot. Mam zamiar go dedać, bo będę obstawiał event całą noc. Całą
No wiem, szok i niedowierzanie. Weźmy na przykład temat losowości łupów, które według twórców są klarowne, przejrzyste i przede wszystkim równe dla każdego gracza. Tylko że nie zawsze tak było. Gracze wiedzą, że to zwykły farmazon i piszą o tym wprost w komentarzach. Dawniej w ogóle nie było żadnej informacji co do losowości, później faktycznie były podane jakieś tam szanse, na przykład na legendę jedna dwutysięczna, a na heroik jedna pięćsetna. Z czasem te informacje zniknęły po cichu z gry, jakby ktoś stwierdził, ej, może lepiej, żeby gracze nie wiedzieli zbyt wiele. A potem zupełnie przypadkowo twórcy nagrali filmik na swój kanał, w którym ujawnili, jakie to teraz mamy oficjalne szanse na dropy z potworów.
Jak zwał, tak zwał. Wniosek? Nie trać wiary. W końcu i tobie się uda.
Żeby było jeszcze bardziej wiarygodnie, dorzucili do tego wpis w mechanice gry. I może wszystko byłoby spoko, gdyby nie jeden szczegół. To, co tam podali, to kompletna bzdura. To może i są jakieś wartości bazowe, ale zapomnieli dodać, że dla każdego gracza działa osobny algorytm, który wpływa na dropy. No bo powiedzcie sami, ile razy słyszeliście, albo też sami doświadczyliście sytuacji, w której po dłuższej przerwie od gry nagle bach, legenda, albo jak jakiś random w zwykłakach zgarnia waszą legendę z kolosa. To nie są przypadki, to część większej układanki. I ja wcale nie uważam, że ten algorytm to zła rzecz, ale budzi wątpliwości co do rzetelności. Jeszcze jedna śmieszna sytuacja wydarzyła się podczas tworzenia tego filmu. Wszedłem sobie do gry, żeby nagrać krótkie ujęcie potrzebne do materiału i akurat stał Furion. Jak zwykle powitała mnie ta żałosna zagadka. No to co zrobiłem? Wygrzebałem ostatnią potkę i go zbiłem. Potem sprawdzam resztę mrozów, stoi jeszcze tylko Artenius. Miałem wtedy jakieś osiem procent H P, ale wtedy wytepał jakiś typ, więc walnęliśmy w grupie i spadł kamień, który udało się złapać. I teraz najlepsze, bo cała ta sytuacja idealnie wpasowuje się w temat tego filmu.
Nie logowałem się na konto przez kilka tygodni, a tu nagle w pierwszym biciu taki drop. Nie żeby coś, ale w ten sam sposób, czyli logując się na konto co jakiś czas dłuższy, to ja już lotnąłem trzy kamienie, bo jeszcze wcześniej spadły mi dwa kamienie z Zorina. Chyba nie chcecie mi powiedzieć, że to czysty przypadek, prawda?
Odpowiadamy wprost. To wszystko są mity.
Ale wiecie co? Ja tam na ten algorytm w takim przypadku wcale nie narzekam, zwłaszcza że ten kamyk jest warty, nie wiem, kilka stówek. Przynajmniej w jakiś sposób ta gra docenia tworzenie tych filmów. He, he, he. Jeśli ten temat was ciekawi, to polecam film, który jakiś czas temu poświęciłem właśnie temu zagadnieniu. Okazuje się, że to nie jedyna sytuacja, w której twórcy gry nie mówią nam wszystkiego, robiąc z nas, delikatnie mówiąc, głupich i naiwnych graczy. Można by to wymieniać i wymieniać, ale dzisiaj skupimy się na jednym, dość osobliwym zjawisku, które o dziwo rozkwitło sobie na najbardziej pogardzanym świecie w całym Margonem, czyli Majunie. Dlaczego lekceważenie go przez aspekt żółtych map to ironia? Będziecie się mogli sami przekonać w dalszej części filmu. No to wyobraźcie sobie teraz taką sytuację. Co byście zrobili, gdybym teraz wam powiedział, że respy tytanów wcale nie były losowe? Pewnie wielu z was w tym momencie się oburzyło, no bo jak to tak? Przecież mamy podane widełki, minimalny czas respu, maksymalny, wszystko się zgadza. No właśnie, tylko że to jest wersja dla naiwnych, w rzeczywistości te dane są zakłamane. Bo owszem, tytani zaczynają się respić po jakimś czasie, tylko że nie dzieje się to losowo. Bowiem klan o nazwie Blood Moon na Majunie zauważył pewną cykliczną zależność w respieniu tytanów. Okazuje się, że tytani respią się wyłącznie w konkretnych przedziałach czasowych, tak zwanych okienkach. Wszystko zaczęło się od Renegata, dla którego udało się ustalić, że szansa na jego pojawienie się występuje dokładnie co trzydzieści minut. Co to oznaczało w praktyce? Że zamiast siedzieć na tytanie w dziesięć osób i liczyć na magiczne zrespienie, wystarczyło po prostu logować się co pół godziny. I wtedy pojawiło się pytanie, okej, skoro Renegat ma takie okienka, to co z resztą tytanów? Dla pozostałych tytanów też udało się ustalić takie okienka, które jak się okazało również kręciły się gdzieś w okolicach tych trzydziestu minut. Wystarczyło tylko dla każdego policzyć różnicę między czasem maksymalnego a minimalnego respu i podzielić to przez pięćdziesiąt. Dlaczego akurat przez pięćdziesiąt? Tak szczerze to nie wiadomo. Może taki kaprys Garmory, może to ich ulubiona liczba, a może po prostu ktoś rzucił kością i tak wyszło. Ale coś w tym musiało być, bo dla Renegata wychodziło równe pięćdziesiąt okienek po trzydzieści minut. Warto wspomnieć, że tak naprawdę to było pięćdziesiąt jeden takich szans na zrespienie, bo trzeba wziąć też pod uwagę totalnego minimala.
Od tego momentu, kiedy będę mówił okienko, mam na myśli jedną z pięćdziesięciu możliwych szans na zrespienie tytana, czyli ten konkretny przedział czasu, w którym mógł się pojawić. No i dla pozostałych tytanów okazało się, że działa to w podobny sposób, co znalazło swoje potwierdzenie w praktyce. Po zliczeniu wszystkich danych wychodziły bardzo konkretne wartości, które teraz możecie zobaczyć na ekranie. Tylko że wiecie, no fajnie, że dało się to obliczyć, ale teraz wyobraźcie sobie, co się działo, kiedy ktoś chciał to ogarniać na poważnie. Po zbiciu tytana trzeba było od razu siadać z kalkulatorem i wliczać pięćdziesiąt przyszłych okienek, czyli dodawać po kolei czas danego okienka od momentu minimalnego respu. Oczywiście sztuczna inteligencja mogła zrobić to za nas. Na początku wszystko lądowało w notatniku, a potem godziny respów były wrzucane na Discorda klanu. Dla jednego tytana jeszcze dało się przeżyć, ale jak masz ich powiedzmy pięciu naraz, no to powodzenia. Łatwo się pogubić, pomylić albo najzwyczajniej zapomnieć się zalogować. A tego przecież nikt nie chciał. Dlatego powstał specjalny dodatek, który pokazał wszystkie timery okienek jednocześnie dla każdego tytana. Dodatek pobierał automatycznie informacje z lotloga, przeliczał je i tworzył gotowe okienka. Można też było ręcznie dodawać tytana, gdyby przypadkiem nie zapisał się na lotlogu. Jaki był tego efekt? Każdy, kto miał ten dodatek, wiedział dokładnie kiedy i gdzie się zalogować. A takich osób pod koniec było już około czterdziestu, czyli właściwie wystarczająco, żeby trzymać za gardło większość tytanów na serwerze. Na potwierdzenie tej całej teorii udało się zebrać solidny materiał. Dosłownie dziesiątki nagrań, które doskonale pokazują, że ci gracze naprawdę wiedzieli, co robią. No to zobaczmy kilka przykładów. Tutaj na przykład mamy Zonsa, który respi się co do sekundy na wcześniej wyliczonym trzydziestym siódmym okienku. Dalej, Renegat elegancko idealnie w czterdziestym szóstym okienku. Następne nagranie łowczyni, pięćdziesiąte okienko jak w zegarku.
A zaraz po niej ta sama łowka, ale tym razem dokładnie w ostatniej sekundzie maksymalnego respu. Tu mamy jeszcze Kica na pięćdziesiątym okienku, no i kolejnego Renegata pojawiającego się równo w pięćdziesiątym okienku. No po prostu cóż za przypadek. I wszystko się idealnie zgadza z naszymi kalkulacjami. Hmm, kalkulacjami? Jeszcze ciekawiej zrobiło się podczas mini-eventu ze skróconymi respami tytanów o siedemdziesiąt procent, bo tutaj zaczynają się schody. Po pierwsze, podczas dwóch takich samych eventów, oddalonych od siebie o jakieś cztery miesiące, dało się zauważyć, że niektórzy tytani mieli inne czasy respów, zarówno minimalne, jak i te maksymalne. I nie, to wcale nie było to magiczne minus siedemdziesiąt procent, które zapowiadano, bo to nie działa tak, że bierzesz sobie siedemdziesiąt procent z minimalnego i siedemdziesiąt procent z maksymalnego i z tego wychodzi nowy zakres respu. Gdyby tak było, to by się wszystko ładnie pokrywało z oficjalnym minutnikiem w nowym interfejsie, a nie pokrywało się. Raz wychodziło sześćdziesiąt dziewięć procent, raz prawie siedemdziesiąt dwa procent, jak chociażby w przypadku Kica. Także ten, yy, precyzja level Garmory. Mimo tych różnic okienka nadal działały i tytani dalej respili się cyklicznie, co ściśle określony czas, tylko że szybciej. Sposób liczenia pozostał taki sam, bierzesz realny czas respu, dzielisz przez pięćdziesiąt i masz nowe okienka. Dodatek oczywiście sam to przeliczał, wszystko ładnie się aktualizowało, a gracze logali na czas. Takie sytuacje również udało się nagrać. Na przykład tutaj Arcymag nie zrespił się na czternastym okienku, więc cały klan loga na Renegata, dla którego również zbliża się kolejne okienko. Ruch wtedy był ogromny, bo dosłownie trzeba było skakać z jednego tytana na drugiego bez przerwy. Odstępy między okienkami były tak krótkie, że ledwo człowiek zdąży wylogować, a już musiał wchodzić gdzie indziej. I teraz wyobraźcie sobie, jak to wyglądało w ciągu całego dnia. Non-stop loganie dziesiątką postaci z jednego tytana na drugiego. Nic dziwnego, że zaczęło to budzić niepokój, a z czasem też podejrzenia u wrogich klanów. Coraz więcej osób zaczęło coś podejrzewać, powoli łączyć kropki, aż w końcu zaczęli logować za nimi, bo to się ewidentnie było na rzeczy. Swoją drogą spójrzcie na jeszcze jedną ciekawą zależność. Zabójczy królik w kwietniu miał czas respienia siedem godzin, ale już w sierpniu wydłużono go o pół godziny, zrównując z czasem Renegata. Przez to królik jest zwyczajnie pokrzywdzony, bo respi się dłużej niż powinien. Zresztą to nie tylko on.
Większość tytanów ma idealnie równe czasy respienia, najczęściej siedem i pół albo równe osiem godzin. Niby ładnie to wygląda, ale jak się nad tym dłużej zastanowić, brzmi to trochę zbyt ładnie jak na losowość, prawda? Więc pytanie samo się nasuwa. Czy te wartości okienek ktoś ustawił ręcznie? Cała ta, o ile to można nazwać zabawą, trwała od początku kwietnia aż do pierwszego sierpnia, kiedy to na logu zmian gry pojawiła się dość enigmatyczna informacja. Wprowadzono zmiany niewidoczne dla gracza. Brzmi to jak nic wielkiego, jak coś, z czego gracze mają polew na oficjalnym Discordzie. No właśnie, tylko że od tego momentu tytani zaczęli się respić faktycznie losowo, tak jak teoretycznie powinno być od samego początku. Spekuluje się, że za tą zmianą mógł stać wrogi klan, który ma w swoich szeregach samego Domiriena, jednego z programistów gry. Podobno przekazali mu swoje podejrzenia, on się tym zainteresował, no i nagle weszła ta zmiana w grze. Poza tym ciekawe, drogi kolego, że masz dwa konta, jedno do grania, a drugie do... Nie wiem, choć się domyślam. W sumie temu klanowi udało się zlotać trzy legendy, kolejno z Renegata, Arcego i Zonsa, więc korzyści oprócz krótszego stania na tytanach również były. No i też okienka pozwoliły przez ten czas rywalizować na równym poziomie z klanem ponad trzy razy większym na Majunie. Chyba nikt nie ma z was już wątpliwości co do działania tego mechanizmu, tylko należy zadać sobie pytanie, kto i w jakim celu go stworzył, kto o tym wiedział i kto z tego korzystał. Bo szczerze, jakby nie rozumiem trochę, dlaczego w ogóle powstał taki mechanizm cyklicznych okienek. Nie byłoby prościej od razu zrobić zwykły losowy czas respu bez żadnych kombinacji? Są dwie opcje. Albo ten kod jest tak stary, że nikt go nie tykał od kilkunastu lat i po prostu zapomniano, że w ogóle tam jest, tylko że no ciężko w to uwierzyć, skoro temat tytanów był wielokrotnie ruszany, zmieniano im godziny respu, robiono eventy ze skróconymi czasami. No nie chce mi się wierzyć, że nikt nie zajrzał do plików, które to wszystko kontrolują. Druga opcja, o wiele bardziej niepokojąca, to taka, że zrobiono to celowo, a informacje o tym mechanizmie przekazano wybranym graczom powiązanym jakimiś bliższymi relacjami z Garmory i warto tu dodać, że kilku z nich nadal aktywnie gra i nawet się tym chwalą. Nie mam stuprocentowej pewności, ale wszystko wskazuje na to, że ten mechanizm działa na wszystkich światach i to prawdopodobnie już od dłuższego czasu. Problem tylko w tym, że trudno znaleźć na to dowody, bo nie da się ustalić, kiedy dokładnie został zbity poprzedni tytan, żeby wyliczyć te okienka. Ale jest masa filmów, na których tytani respią się na ostatniej sekundzie, czyli z dużym prawdopodobieństwem właśnie na ostatnim możliwym okienku.
Jakoś tak kurde. Renegat na maksie. Jakieś takie wolne bicie. Kurde, coś podejrzewałem, że spadnie. Dobra, super. Dlaczego w tej grze jest tak, że gracze sami muszą dochodzić do takich rzeczy jak algorytmy losowości łupów, obniżone szanse na łapanie itemów z tego samego I P, no i teraz ci tytani. W Margonem to naprawdę niczego nie można być już pewnym. Tu nigdy nie wiesz, co się zaraz wydarzy, co jest prawdą, a co tylko ładnie wygląda w opisie mechaniki. Na koniec chciałem szczerze podziękować graczom z tego klanu za przede wszystkim możliwość zrealizowania tego filmu oraz za pomoc podczas jego tworzenia. W szczególności Ernibowi, Kekeke, Saphrze i Cynosure. Dzięki wam ten film w ogóle mógł powstać. Co jeszcze Garmory ukrywa przed nami, graczami? To pytanie, które jeszcze nie raz wróci i to raczej nie bez powodu. Zaskoczę was też pewną informacją, o której większość z was mogła nie mieć pojęcia. Otóż w dniach od piątego do siódmego września w Bielsku Białej odbywały się targi gamingowe, no i nasza ukochana gra miała tam swoje stanowisko. Z tego, co udało mi się wyszukać, to ostatnia taka sytuacja, gdzie administracja zapowiadała swoim graczom, że będą brać udział w takim wydarzeniu, miała miejsce w dwa tysiące szesnastym roku. Nie jestem pewien, czy w międzyczasie Margonem brało nieoficjalnie udział w podobnych wydarzeniach, lecz nigdzie nie widniała informacja, że Margonem na takich targach miało się pojawić. Dlaczego więc to wydarzenie zostało przed nami graczami zatajone? Poza Margo Campem coś takiego nie należy chyba do rzeczy zwyczajnych. Tutaj mieli spokój, nie musieli się męczyć z niewygodnymi margoniarzami, niektórzy pewnie przyjechaliby pół Polski, by się tutaj zjawić. Może byłoby im po prostu wstyd, jakby jakiś margonemiarz się do nich spruł o multikonta i boty, bo tu raczej chodzi o to, żeby pokazać się z dobrej strony. A uwierzcie mi na słowo, było ciekawie, ponieważ ci, którzy mieli okazję tam zawitać, mogli zgarnąć dla siebie jakiś mały kodzik oraz na własne oczy zobaczyć, i nie, nie żartuję, jak administracja przeprowadza weryfikację graczy podejrzanych o boty i multikonta. Czyżby to miał być zalążek tych zmian na lepsze, które w końcu mają nastąpić? Spekuluje się, że wraz z nową poprawką regulaminu gra na multikontach ma być znacznie utrudniona i o wiele bardziej surowo karana. Chociaż sam nie uwierzę, dopóki nie zobaczę, żeby to jakoś miało wpłynąć na dominujący topkowy klan na świecie publicznym. Co by nie było, można zauważyć znaczący wzrost zmian w ostatnim czasie. Ciekawe, czy ma to związek ze świętowaniem dwudziestolecia gry w przyszłym roku, ale o tym to my jeszcze porozmawiamy.